Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Pytaliście się mnie na live, kiedy będą odcinki. Wspominałem, że nagramy odcinek informacyjny i taki też jest, ale żeby nowej tradycji stało się zadość, tam na telewizorze jest przycisk sypukcji bożych, dobijmy do tych 1000 i oczywiście dryndolnij dzwona, żeby być na bieżąco. Zostało niecałe 40 sypukcji bożych do 1000 i wejdziemy w tryb sprawdzania do programu partnerskiego YouTube'a. Ale oczywiście to jest 1000 subskrypcji i minimum 4000 godzin oglądnięte. A teraz przejdźmy do części informacyjnej. Oczywiście zmiana na kanale, przede wszystkim nazwa Człowiek z Zakrętem, gdyż ta nazwa będzie łatwiejsza do zapamiętania. <laughs> No po prostu w kwestii tego, że jest łatwiejsza do zapamiętania, bo Windy, Quady, Wędkarstwo to się nieraz wszyscy pytali, jaki to był kanał, jaki to ten kanał się twój nazywa, a tak to Człowiek z Zakrętem, no to mam nadzieję, że zapamiętałem. Z Miniczkiem też pomyśleliśmy, że będziemy robić takie weekendy charytatywne. W tygodniu też jakieś live'y może się uda zrobić, ale to w tygodniu to wiadomo, jak to jest. Część ludzi chodzi do szkoły, część ludzi chodzi do pracy, część nawet jak ogląda, to nie komunikuje się <laughs> z nami, bo tak jak dzisiaj robiłem live'a, to było robię zadanie z angielskiego, ale słucham cię na słuchawkach, coś tam jeszcze robię, nie mam czasu, także ktoś był, a się nie komunikował i tak ciężko jest. Ogólnie oczywiście chciałem podziękować Pacyfikatorowi za wspaniałe datki, jakie przekazał, już prawie 60 zł jest na koncie. Także lecimy do 100, może do końca tygodnia się uda coś takiego zrobić i planujemy robić takie właśnie live'y charytatywne, weekendy charytatywne, piątek, sobota, niedziela, o porach dowolnych, ale raczej pory popołudniowe, południowe i wieczorne. No i co? I pomagamy, nie? Jak to Miniczek mówi.
Ruszcie dupę i pomyślcie, jakby wyście tak by mieli.
Mamy pewien jeszcze taki pomysł, ale to o tym nie będę na razie mówił, bo to jest na razie w fazie zamysłów, pierwsze zamysły, pierwsze zarysy tego są jakieś. Także chciałem jeszcze wspomnieć, że na 1000 subskrypcji planuję zrobić Q&A, więc pod tym właśnie odcinkiem informacyjnym zadawajcie dużo pytań. Obejrzyjcie sobie wcześniejsze odcinki Q&A, żebyście czasami nie ten, żebyście czasami nie zadawali jednych i tych samych pytań i zadajcie ich dużo, bo bez sensu nagrywać Q&A dla trzech pytań tak naprawdę. Zadajcie ich. Jaki ustalamy próg?
36,6 zaokrąglimy do 7, do 37.
No. I tyle pytań zadajcie, to będzie na co odpowiadać. Także w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się i cześć!